Ze mną jest Paulina Galicka. Dzień dobry, z pozerki.pl.
Dzień dobry.
Paulina już u nas gościła, ale zrobiła to tak fajnie, poopowiadała takie fajne rzeczy, że namówiliśmy Paulinę po raz kolejny, żeby przyszła i opowiedziała o ciuchach i modzie, bo na tym się znasz. Słuchaj Paulina, temat przewodni dzisiaj.
Tematem przewodnim dzisiaj będzie to, jak ubrać się modnie, z klasą i za dobrą cenę, że tak powiem, po prostu tanio.
No właśnie, w takim razie jak to możemy zrobić? Bo my oglądamy właśnie w gazetach, wertujemy te kolorowe czasopisma, mówimy wow, ale super, ale fajnie, czemu my tak nie możemy wyglądać? A jednak się okazuje, że można.
Pewnie, że można, ale to nie znaczy, że musimy się tam bezpośrednio inspirować właśnie tymi gazetami, żeby szukać aż tak wyszukanych rzeczy.
Mhm.
Więc przede wszystkim należy szukać w odpowiednich miejscach. Oczywiście pierwsze na myśl zawsze przychodzą sieciówki, gdzie tak naprawdę jest boom kolorów i fasonów przypominających te z wybiegów.
No właśnie.
Jednak nie zawsze jest to dobra jakość. I przede wszystkim to się szybko nudzi, bo kupimy sobie daną rzecz, która zaraz wyjdzie z mody, no i nie będzie to takim trafnym zakupem.
Mhm. I dwa, że natrafimy na kolejne dziewczyny, które mają to, tak?
Które to mają, tak.
No właśnie.
No więc co, fajnym miejscem na pewno są lumpeksy.
Mhm.
I powiem szczerze, że najczęściej właśnie te w małych miejscowościach, że tak powiem na wsiach, zaskakują lepszym asortymentem, bo tam nikt nas, że tak powiem, nie wyprzedzi w polowaniu.
To prawda. Mhm.
No ale w lumpeksach też trzeba uważać na to, co kupujemy, bo na pewno nie jest to miejsce, gdzie znajdziemy dobrze dopasowaną na przykład sukienkę.
Mhm.
Natomiast lepiej jak kupimy tam pasek, czy jakiś dodatek w stylu vintage, czy na przykład skórzaną torebkę albo apaszkę.
Mhm.
No i wtedy na pewno dodając coś takiego do klasycznych rzeczy, takich jak biała koszula czy dżinsy, no zachwycimy wszystkich taką oryginalnością i elegancją.
Mhm. No i tutaj przyniosłaś kilka rzeczy, tak? Może o tym powiedzmy. To nie jest z lumpeksu.
To akurat nie jest z lumpeksu, ale też właśnie nawiązuje do tego, jak tanim kosztem można wyglądać oryginalnie.
Mhm.
To jest naszyjnik zaprojektowany przez młodą projektantkę o nazwisku Kozioł. I tak właśnie swoim nazwiskiem sygnuje te swoje sztuki.
Tak, to prawda jest. Mhm.
Wszystko jest wykonane właśnie w taki podobny sposób. Różne kolory, różne długości, są to też bransoletki.
Mhm.
I naprawdę za kilkadziesiąt złotych, nawet często taniej niż w sieciówce, można kupić coś takiego. I w tym momencie zwykły biały t-shirt wystarczy, żeby wyglądać fajnie i na pewno nie tak jak wszyscy inni.
Mhm. Dokładnie. To jest świetny pasek, w ogóle bardzo mi się podoba.
Tak. Ten pasek właśnie znalazłam w lumpeksie i akurat tak się trafiło, że w zeszłym sezonie były bardzo modne takie centkowane paski, które kosztowały w sklepach kilkadziesiąt złotych, a świetnie wyglądają właśnie z grubymi swetrami zawiązane w talii.
Wow. Mhm.
Ten pasek kosztował 3 złote. <laughs> <laughs> A naprawdę jest przeze mnie wynoszony.
O nie! <laughs> Ale to się cieszyłaś chyba, jak go złapałaś.
Naprawdę.
A wygląda, jakbyś za niego dała bardzo dużo pieniędzy.
Bardzo. No bardzo, bardzo podobne były właśnie w dużych centrach handlowych, a ten udało mi się tak właśnie dostać.
Mhm. Za 3 złote pasek, proszę. A paszka, świetna paszka. Modne kolory.
Tak. A paszka jest akurat znaleziona na takiej akcji, która ma na celu wymianę ciuchów między dziewczynami właśnie z Poznania.
Mhm.
Więc takie akcje też chciałam serdecznie wszystkim polecić, bo jest to fantastyczny czas, gdzie można po prostu się powymieniać i odświeżyć swoją szafę.
Mhm.
No i to właśnie był efekt wymiany z jedną z dziewczyn, czyli tak naprawdę nie kosztowało mnie nic. <laughs>
Super. I biżuteria. Uwaga.
A biżuteria jest akurat właśnie, jest to srebro, jest to bardzo stara biżuteria, którą dostałam po mojej babci, ale taką można niejednokrotnie znaleźć na takich pchlich targach, które w Poznaniu też mamy.
Wow. Mhm.
W każdą niedzielę można się tam udać i takie cacka właśnie poznajdywać za kilka złotych.
To prawda, fajnie. Wciąż modne, prawda? To jest...
Tak, właśnie to są rzeczy, które się po prostu nie starzeją, szczególnie właśnie tego typu biżuteria, jak i apaszki wciąż powracają i możemy kupować mnóstwo nowych, zwykłych, takich na przykład białych t-shirtów, białych koszul i te dodatki po prostu zmieniać tanim kosztem i wtedy nasz zestaw każdego dnia wygląda inaczej.
Mhm. Mhm. Ja już wspominam o Twoim dodatku przed programem. Też masz bardzo fajny naszyjnik, który wydawałby się, tak jak sama powiedziałaś, kiczowato, tak?
Tak. <laughs>
Ale zobacz, ale no, ubiera cię bardzo i wygląda super zestawienie.
No tak, właśnie myślę, że bez tego naszyjnika właśnie ta stylizacja wyglądałaby troszeczkę monotonnie, ale przez to, że jest czerń i jest coś ożywiającego, to wygląda inaczej, ciekawie.
Mhm. Czyli tak naprawdę wniosek jest z tego taki, że nie powinniśmy się bać używać właśnie takich jakichś starych rzeczy, ciężkich, wręcz odwrotnie.
Na pewno nie. Wręcz przeciwnie i właśnie powinniśmy skupić się często na dodatkach, a nie na jakiejś wzorzystej sukience czy wzorzystym sweterku, który jest modny tylko przez chwilę.
Mhm.
Bo właśnie na tym się sparzyłam, że w zeszłym roku poszłam za trendem, nakupiłam sobie wszystko w kolorze beżowym, od leginsów po kożuszek, a w tym sezonie po prostu tak na to patrzę i stwierdzam, że no nie, no tego już tak naprawdę na wybiegach w gazetach nie ma, to co ja z tym zrobię? <laughs> No i to są właśnie te takie konsekwencje takiego ślepego podążania za modą.
Mhm. Podążać za modą. Mhm.
A do tego no, przede wszystkim to, jak w tym wyglądamy, bo że coś jest promowane w gazecie i na wybiegu, to nie znaczy, że pasuje do naszej sylwetki i że będziemy z tego po prostu zakupu zadowolone, bo przyjdziemy do domu, przymierzymy sobie coś i stwierdzimy, no nie, no wyglądam na przykład kilka kilogramów ciężej.
Mhm. To prawda. Mhm.
No i tego trzeba unikać na pewno.
I ja jeszcze tak tutaj zerkam na te sukienki, słuchaj, chciałam, żebyśmy o nich troszeczkę opowiedziały, póki mamy czas. To są sukienki specjalnie zaprojektowane w ogóle, tak?
Tak. To są sukienki projektu Katarzyny Cielątkowskiej.
Mhm.
Jest to młoda projektantka z Poznania, która naprawdę ma na swoim koncie już kilka fantastycznych projektów, fantastycznych sesji zdjęciowych. Jednak sprzedaż tych dzieł dopiero wkrótce się rozpocznie na większą skalę.
Mhm.
I co do tych sukienek właśnie chciałam powiedzieć, że często inspirujemy się stylem gwiazd. Można zwrócić uwagę na to, że na każdą większą galę gwiazdy zawsze wyglądają inaczej, wyjątkowo i wszystko jest starannie dopracowane.
Mhm.
No i my tutaj nawet w naszym mieście, idąc na jakąś imprezę, chcemy zawsze wyglądać wyjątkowo, ale nie zawsze się to udaje, gdyż nawet jak na tą okazję chcemy sobie kupić specjalną sukienkę, okazuje się, że na imprezie inna dziewczyna ma taką samą.
Ma taką samą.
No i wtedy jest... No, <laughs> tak jest.
Ząg, płacz, zgrzyt zębami i wracanie do domu.
Wracanie do domu dokładnie.
<laughs>
I często zdarza się tak, że możemy znaleźć właśnie projektanta w naszym mieście, który zaoferuje nam sukienki naprawdę wyjątkowe i niepowtarzalne, w takich samych cenach jak sieciówka, a nawet czasami okażą się one tańsze, a mogą być często dopasowane specjalnie dla nas, na nasze wymiary i w ogóle.
Mhm.
I po prostu w takiej kreacji zaskoczymy wszystkich i poczujemy się jak taka gwiazda z wybiegu.
Mhm.
A wybierając na przykład taką białą sukienkę, czy jak tutaj są takie bardziej stonowane kolory, można się następnie bawić dodatkami.
Może pokażemy tą, tak?
I to nie znaczy, że taka sukienka zakupiona u projektantki będzie nadawała się na jedno wyjście, bo potem na przykład z czarną ramoneską, z czarnymi koturnami będzie na inną okazję, tak?
Mhm.
Odkryte ramiona, na przykład szpilki odkryte, wtedy na przykład jakieś wesele, coś bardziej takiego zwiewnego. Więc to na pewno jest fajniejszy pomysł niż po prostu ślepe podążanie za taką, tak.
Za modą, to prawda. Koło ciebie leżą też bardzo fajne.
Tak, tutaj koło mnie leży jeszcze właśnie taka czerwona sukienka, bardzo fajnie tutaj zdobiona, eksponująca nogi.
A powiedz mi, co do tego byś mogła dobrać? To znaczy, na przykład jeśli chodzi o rajstopy, buty.
Czerwień jest w sumie trudnym kolorem, więc trzeba go troszeczkę tak zestonować, więc na pewno więcej niż dwa kolory w jednej stylizacji to już jest zdecydowanie za dużo.
Mhm.
Kiedy przy szyi mamy tutaj jakieś już zdobienia, to biżuteria na szyi na pewno odpada. No więc do czerwieni to najlepiej oczywiście wygląda czerń.
Czerń.
Ewentualnie jakiś dodatek, może na przykład śliwka bordo, kopertówka.
Mhm. A buty?
No buty moim zdaniem klasyczne czarne, chyba że właśnie takie bordo lakierowane, coś takiego, żeby zachować tą kolorystykę, ale na pewno nie przesadzić z jakimś innym jaskrawym odcieniem.
Ale właśnie o czym, jeżeli chodzi o buty bordo i czerwoną sukienkę, na tym chyba trzeba, po pierwsze musimy się chyba czuć i musimy też to dobrze dobrać, żeby nie przesadzić, bo tutaj trzeba naprawdę z precyzją podejść.
Mhm. Tak. Wtedy odcień tych rzeczy powinien być zbliżony, żeby to była po prostu jakby zabawa jednym kolorem, ale w różnych tonach, a nie dwa zupełnie inne takie odcienie mocno się różniące.
Mhm.
No i przede wszystkim dobierając stylizację trzeba się po prostu czuć ubranym, a nie przebranym, jak to moja mama mówi, <laughs> żeby po prostu nie przedobrzyć też.
Mhm.
Lepiej po prostu z czegoś zrezygnować, jak nie jesteśmy czegoś pewni, niż potem żałować, że po prostu się przebraliśmy i wyglądamy jak tak zwana choinka.
No właśnie, a często możemy spotkać, prawda, takie osoby, które zarzucają wszystko na siebie. A powiedz mi w takim razie na przykład, gdybyśmy chciały się jakoś fajnie ubrać faktycznie, no i no brakuje nam tego czegoś. Jak możemy, co możemy, przejrzeć szafę i powybierać? Czym powinniśmy się gdzieś tam, nie wiem, kierować? Bo to jest, wiesz, to jest takie trudne mimo wszystko.
Więc to jest bardzo trudne dla każdego, więc moim zdaniem najpierw powinnyśmy sobie jakby założyć taki plan, który będzie pasował do naszej urody, do naszej figury i taką po prostu daną stylistykę, żeby całą szafę skompletować jakby w jednej tonacji, w jednym stylu, żeby potem nie mieć w tym wszystkim bałaganu. No i właśnie moim zdaniem, chociaż to wydaje się trochę śmieszne, najlepiej jest zacząć od podstaw i naprawdę sobie to wszystko rozpisać. I właśnie słyszałam o takim sposobie, który jest naprawdę fantastyczny, żeby wypisać sobie miejsca, w których się znajdujemy w ciągu tygodnia, tak jak na przykład szkoła czy praca, jak na przykład dom, jak na przykład fitness czy jakieś dodatkowe zajęcia. I wtedy wypisać rzeczy, które w danych sytuacjach, w danych dniach będą nam potrzebne. Wtedy przejrzeć szafę, zobaczyć, czego nam brakuje, ustalić, jaki tam mamy budżet i po prostu podokupywać rzeczy tak, żeby były w miarę skompletowane. No i wtedy fajne jest to, jeśli mamy już, załóżmy, w szafie rzeczy poukładane kolorystycznie i po prostu otwieramy garderobę i wiemy, że to z tym i pasuje, a nie musimy się zastanawiać, co z czym, bo kupujemy na przykład jedną sztukę nieprzemyślaną i wtedy mamy problem, do czego ją dobrać. To właśnie lepszym rozwiązaniem jest takie kompletowanie z góry i planowanie po prostu przyszłych zakupów.
Jaki kolor modny jest teraz tej jesieni?
No tej jesieni jest powrót z powrotem właśnie do czerni, chociaż w zeszłym roku były to jasne kolory i beże. Jednak w tym roku fajnie też łączy się właśnie takie kożuszki jeszcze zeszłosezonowe z czarnymi kozakami. Do tego jeansowe shorty, na przykład czarne rajstopy, co mi się kiedyś zupełnie nie podobało, ale teraz to naprawdę wiele celebrytek tak się ubiera i fajnie to wygląda. Ale co zaskakujące, w tym roku wróciły też białe kozaki. <laughs>
O, no właśnie, ale z tymi białymi kozakami trzeba jednak uważać, prawda?
No zdecydowanie ja ich nie widzę tutaj na naszych poznańskich ulicach, ale faktycznie na wybiegach wyglądają fantastycznie, tak samo jak na sesjach zdjęciowych. Ale będąc jeszcze pod koniec wakacji na jednym z pokazów, właśnie nad morzem, spotkałam się z dwoma paniami w białych kozakach, <laughs> ale powiem szczerze, że im to naprawdę nie wyszło i to było naprawdę po prostu aż śmieszne.
Bo może to też wynika z tego, że często jest tak, że jest taki olbrzymi kontrast. Biały kozak, czarny rajstopy na przykład, albo czarne spodnie, nie wiem, jeszcze biała kurtka i to po prostu koszmar.
To, <laughs> tak, trzeba właśnie uważać, żeby też nie kontrastować tak bardzo stroi, bo czasami tak, czerń i biel fajnie wyglądają, ale odpowiednio zestawione, a nie w takim kontraście na przykład białe rajstopy też i czarne kozaki, no to zdecydowanie nie. Biała powinna być góra, zawsze jaśniejsza, typu biała koszula czy coś takiego jasnego. No i dół zdecydowanie ciemny, bo zawsze wiemy też, że ciemniejszy dół wyszczupla i właśnie to ciemne dżinsy będą na każdym wyglądać lepiej niż te jasne, sprane, chociażby były nie wiadomo jak modne.
Proszę. I mam nadzieję, że tutaj wyjaśniło się wiele kwestii, że wiecie więcej, a jeżeli jest Wam wciąż za mało, myślę, że Paulina jeszcze nie raz u nas będzie gościła i będzie opowiadała o jakichś różnych ciekawostkach albo przyniesie znowu fajne rzeczy. Zakupione na przykład za 3 zł ten pasek, no ci powiem, zazdroszczę Ci. <laughs> Ale to jest właśnie fajne, to trzeba być tym pierwszą osobą chyba, co?
Tak. I trzeba polubić to buszowanie.
Żeby zdobyć takie rzeczy. No, myślę, że z tym chyba kobiety nie mają problemu, chociaż no, bywa różnie. Serdecznie Ci dziękuję. Drodzy Państwo, ja dziękuję dzisiaj za uwagę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Widzimy się jutro, a właściwie nie tyle ja, tylko w imieniu Mateusza Borysa i w imieniu Mikołaja Szymca zapraszam, Mikołaja Szymiec, zapraszam na jutro na godzinę 17:30, bo właśnie panowie przejmują mój program. Jutro nie wiem, jak to się stało, ale słowo się rzekło i będzie też gotowanie. Gościnie z Lizawka, który był już u nas, gotował. Kucharz naprawdę robi świetny, pan Sławek robi świetne rzeczy. Zapraszam serdecznie, bądźcie z nami jutro 17:30. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.